Najnowszy update Stardew Valley wprowadził co-op na osiem osób, dlatego naturalnie zaprosiłem moich widzów, abyśmy zagrali razem. Werdykt? Mieli dziwną obsesję na punkcie mojego domu. Nie, jesteś tu online.
Dobra, dobra, kradniemy telewizor Knightowi.
Nie...
Niby telewizor Knightowi.
Czy, czy możesz się na chwilę powstrzymać chociaż?
Ale...
<laughs>
Pójść, pójdźcie do Linuxa i mu dajcie telewizor.
<laughs>
Chłopak będzie wdzięczny.
Co prawda ustawiłem wspólne pieniądze. Norb didn't make it to be... Straciliśmy pieniądze, Norb, co ty robisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ja szósty. Norb, pi- przestań nam pieniądze tracić!
To nie ma koszulki, przyznać się.
Mofrajz nie ma.
Tak, bo ja później przyszedłem.
Ban him, ban him.
Stoksować musimy.
A trafiłem chyba do jakiegoś luksusowego domu, bo tu są dwa telewizory.
Co? Co? Ej, gdzie mój telewizor? No co? Znowu mi okradli? Czemu mam ognisko przed łóżkiem? Dobra.
Idź do... Gdziekolwiek.
Czemu tu mam tyle osób w łóżku?
Ale u ciebie w domu?
No tak, to... Wy...
Ja.
Co to być?
Nie ma spania.
Ile tu osób? Ile was jest? Ja tu się kotem zajmowałem, no.
No to-
Dobra, ile plecaki kosztują, ktoś wie?
Dwa i pół.
No nie. O nie, to będzie kto pierwszy, ten lepszy.
Nie, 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 tak nie możemy zrobić.
Nie możemy, dokładnie. Musimy być tutaj odpowiedzialni, dlatego ustawiłem pieniądze wspólne, żebyśmy wszyscy odpowiedzialni byli.
<laughs>
Co tu jest za misja?
Mogę iść sobie kupić ulepszenie plecaka?
Ametyst.
Nie. Jak?
Ej, kto kupił plecak?
Ej no!
Kurde.
Na czacie masz napisane.
W krypto mogliśmy zainwestować.
Zbanować go. Zbanować go już. Gdzie jest kot?
Właśnie, gdzie? Pewnie w moim domu. Zgadłem?
Ale...
Tak, zgadłem.
Czekaj.
Ale kolejka.
No coś ty tu postawił! Jest jakiś płot postawił, no. No i siekierą kota, no!
No to co za...
Proszę go wyprowadzić stąd.
Jejku! Naj...
Zostaw kota! Czy ja właśnie widziałem, że ktoś mi do domu wszedł? Nie, nie, to na pewno by się nie stało. <laughs> No nie! Mój dywan! No i grzyba będę miał. No... Brak kultury.
Boże, jakiego...
No przy... To jeszcze mi przeniósł dywan. Jak ty obróciłeś?
Skandal.
A, prawym.
Nie wiem.
Jezu, no... No nie, to mój komin! Stop!
Okej.
Stop! Co oni robią? Bandyci!
Ale plotnikują.
No nie. No przyszedł i mi konewkę rozlał na dywan, no.
Straszne.
No grzyba będę miał.
Nie. Po prostu nie.
Nie kradnij, no nie. Okej, jak, jak zdążysz, to będę pod wrażeniem, ale dwie osoby nie śpi. Aha, już wiem, kto nie śpi. No nie no, wypuśćcie mnie! Zagrodził mnie pod... Czuję się jak niemowlak, co go do kołyski wrzucają.
O, deszczuś.
Zaraz, ja... Jak... Ja siekiery nie mam przy sobie, ja stąd nie mogę wyjść! Zablokował mnie! Mogę chociaż łóżko przenieść?
A.
Ja łóżka nie mogę przenieść. Jestem, ja jestem nieironicznie zablokowany przez Norba. Halo, ratunku, pomóżcie mi.
Ja bym ci pomogła, ale idę na ryby i nie biorę siekiery ze sobą, bo nie mam
No,
Ryby ważniejsze niż Knight.
plecaka.
ktokolwiek, proszę! No z kołyski nie mogę wyjść.
Marnują drewno, no co za ludzie.
Po ratunku.
Nie no, to jest zbyt komiczne, no musisz tak...
O Jezu.
No proszę, nie!
Nie, ale... Wypuśćcie mnie. Ja muszę iść na ryby, halo. <laughs>
No nie!
Nawet z łóżka nie może wyjść.
Ratunku! No nie, no nie, jeszcze moja skrzynka!
Przynajmniej nie zemdlejesz.
O!
Dziękuję, Diali.
No nie, no nie, no nie.
O nie. Widzę, że wy macie tutaj całkiem niezły ubaw.
O, o, jest, tak, jeszcze jedno, no nie, jest!
No.
Jest, jestem wolny, dziękuję. O. Nie wiem, czy to jest błąd, ale jak ktoś łowi i wtedy walczy z rybą, jak wejdziecie właśnie w social na nich, to się ręce trzęsą.
A.
Ehm, nie kupisz.
Co Willy robi? Ej, Willy, co ty robisz? Odejdź! Hello, Willy.
To jest to nawiązanie do tych
O, dobra, zostawił mnie.
Diament.
rybańsko.
Czemu mam komin na wejściu?
Jest mój dom.
Ktoś chciałby wyjaśnić to zjawisko?
Ciesz się, że jeszcze ten komin tam stoi.
No i...
Just saying.
Naprawdę?
No.
Naprawdę mi to zrobiłeś?
Ale co?
No przyszedł kamienny płot mi zrobił.
Co się stało?
Ja kilof mam w skrzyni.
Aha.
Z siekierą ciągle chodzę, no.
O nie. <chuckles> Ale mnie też ktoś zamurował. Jakiś geniusz.
No to czekam na jakiegoś wybawcę. Chrzan czeka na wybawcę. Oddam chrz...
Nie wyrzucać kalafiora!
<laughs>
Bo to, to community
O, dziękuję. Attack begin. O, szybko, ale jaja. Czy dobra.
Diali wygrał. Kapelusz.
Ważne, że nie N P C.
Ważne, że nie Abigail.
No.
Ci funduszy idę kupić większy plecak.
Większy plecak? Nie wiem, czy to dobry pomysł.
No ja wiem, że to nie jest dobry pomysł.
<laughs> Dlatego to robi.
<laughs> Dlatego...
<laughs> Co, czy, co, co to? Atak z rybą? No. O! Czy to jest skradzione?
Ktoś może podleje?
Nie.
Za to ja mam inny temat. Gdzie kto mi znowu zabiera królika?
Jakiego królika?
Ej, y,
Jak jak jest tak krzesło...
Działa?
to zbierz grzyby, bo tam są jakieś morelki, takie dziwne pomarszczone grzyby.
Tak.
Chyba powinny być we wiosnę.
Dobra, nie będę żartować na temat pomarszczonych grzybów. Zbiorę je i przyniosę.
A one są potrzebne do community, więc możesz od razu iść.
<laughs> Dobra, przyniosę je.
No, no. Bardzo chciał, bardzo chciał powiedzieć o swoich pomarszczonych grzybach. No, tam wydaje mi się, że Diali mnie bardziej tutaj psotnikuje.
I z Diali.
Eee, gdzie jest krzesło? Diali, gdzie jest krzesło?
Jestem w kopalni, na mnie nie patrz.
Diali?
Nie, no ale serio, oddajcie, nie chcę mieszkać w jeziorze.
Diali?
Ja go tutaj nie mam, o.
Ale wiecie, my tu bliżej potrzebujemy krzesło. Nie wiem, czy wiecie.
Zmęczyłam się, muszę chwilę posiedzieć. No, nachodziłam się po lesie.
<laughs> Dam ci chrzan, jak mi dasz krzesło.
Wow, wow, super.
O, no, no,
No refleks, no.
No chodź, no stoi krzesło, no co tak patrzysz?
no to, to próbuję. Ma,
Jezu, Diali, co ty jesz?
macie, macie chrzan. No. Wow, kamień, dziękuję. To mi pomoże. O, nie ma.
Niby się przed panem.
A, a ty wiesz, że ten pomarszczony grzyb to był w skrzynce jeszcze jeden, tak?
Okej, muchomor jest. A, a to nie widziałem.
A no to był.
No ale on, on chciał swojego pomarszczonego grzyba.
Uff.
Jezu, dajcie spokój.
No.
Robi.
Dobra, o, uważajcie, bo Diali biega po farmie z widelcem i atakuje ludzi.
Nie, kto mi bram... Co, co wyście mi tu zrobili? No. Czemu codziennie coś się zmienia w moim domu?
Patrz,
Ja już nie pamiętam, co wpisałem.
Nie wiem.
A, Jan Paweł drugi, okej. Gdzie jest mój telewizor?
Daj George'owi. Nie ma.
No jak nie ma, no.
Komornik zabrał.
No w, w
Kilka razy kilo.
Ma ktoś lepszą wędkę?
jaskini jest telewizor. Naprawdę?
Te suszone grzyby są dużo y, droższe niż jakby sprzedawać normalnie. To raz.
Pójdźcie do Linuxa i mu dajcie telewizor.
Wędzarnia do ryb, znaczy przepis do kupienia.
O, ja tu ciągle zapominam, że to jest iron, a nie...
Czemu bombę mam w domu?
Już jestem.
Już je... Co tu się stało? Jakie energii...
Tak.
No nie, ja energii nie mam. Ktoś... Ktoś chce mnie zabić i mi piece dał w domu. Idę... Idę spać gdzie indziej.
Chodź do mojego łóżka.
Z desperacji to zrobię, ale nie przyzwyczajaj się.
Okej.
No nie!
O kurde, nie! Nie!
No brawo! Brawo!
Co się tam stało?
Brawo!
Nie, mój ryż!
Co się stało?
Co za barany!
Coś...
Gdzie mój ryż?
Jakie barany? Ja ci dam barany, to nie chcę.
Baranie ty! Gdzie mój ryż jest?
Nie ma, jesteś ryżles.
Dobra, przystojny kawaler czeka, aż ktoś go zaprosi do tańca.
A to może, to może ty kogoś poprosisz?
To poczeka sobie.
Okej.
Dzięki.
Dobra, je, je, jest ktoś. Zostałem wybrany jako dzisiejszy zwycięzca.
Jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S.
Ale coś dziwnie tańczycie tam na górze.
No coś nierówno idzie.
<laughs>
Bardzo ładnie podlewacie. Bardzo ładnie.
No ja idę po konewkę.
O nie, Ewa, wyjdź stamtąd, kobieto.
Proszę mi nie przeszkadzać, Najcio. No i nie złowiłam ryby przez ciebie. Teraz ja cię podleję.
No, no już uciekam.
O.
O.
<laughs> Jak zwiał!
W kopalni.
A
O nie.
Albo...
O, o nie.
jakiś lepszy sposób?
No to możesz łowić ryby i z, ze śmieci recyklingować i wtedy będzie.
Jak odblok...
O, okej.
Jak, jak, jak odblokujemy ten kamieniołom, to jest ruda węgla tam.
Tak samo węgorza nikt nie złowił.
Węgorz to tylko w deszczową
Ej!
<laughs> No jak ty mnie widzisz, ej?
No, normalnie, myślisz, że to, że zdjąłeś pierścionek i cię nie znajdę?
Tak.
Ale fajne gogle.
Chcesz?
No. Dziękuję.
Tak.
Ale bardziej mi się podoba ta czapka dziecka.
A to kupiłem akurat. Nie wydaj wszystko.
Nie.
Czemu mnie atakujesz? Ja chcę teraz... Czemu jestem atakowany ciągle?
Dobra, łowimy.
<laughs> Norw?
Mi to nie przeszkadza.
<laughs> No nie, poszedł do Werki.
O, bąbelki na środku jeziora.
No nie, a Werka teraz do mnie. <laughs> No nie, odejdź.
No, Norb, gdzie mi tam idziesz?
Szukam czegoś, co ktoś mi zajmował.
Co ci znowu ukradli?
Królika różowego, pluszowego. I to już któryś raz, i to już któryś raz z kolei.
Różowy. Okej, to, to dlatego raz u mnie był. Ale tym razem nie ma.
Dwa razy, dwa razy <laughs> u ciebie był.
Jak melin, melinę można zrobić!
Mi się nie podoba, kiedy to mówią. Mi się to tak nie podoba.
Dobra, mogę podpowiedzieć, gdzie jest ten gnój.
Na farmie tutaj? Czy poza?
Jest tam, gdzie telewizor Knighta.
O Boże.
Chodź tu już, no.
No jest tutaj. No i on teraz ma tak ciasno, biedny.
Jezu,
Co to jest?
<laughs> Od razu mówię, że ja w swoim domu nic nie robiłem.
O bo...
Byłem świadkiem zbrodni, ale nie komentowałem.
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg
Gdzie ten domek?
<laughs>
won't stop hurting.
Kocham siusiaki.